Cześć, jestem Adam i teraz włączam Minecraft.
Gdzie?
Minecraft w aplikacjach.
Na Androida.
Na Androida. Włączam Start Game. To Minecraft PK.
Nazwę.
I to właśnie jest nasz świat. Idziemy do swojego domku, bo mamy łuk. Ale nie mamy łówka. Mamy tutaj sobie wszystko craftować. Popatrzcie. Tu można. Tu też. I musimy wszystko popatrzeć, co mamy.
Jak ściągnąć Minecrafta?
Jak ściągnąć Minecrafta.
Jak? No powiedz jak. Powiedz, jak się ściąga Minecrafta. Wchodzi się do aplikacji. To jest Samsung Play, nie? Wchodzi się do sklepu Play.
Włącza się aplikację i do sklepu w sklepie Play.
W sklepie Play. W sklepie Play.
I teraz idziemy powalczyć z zombiakami.
Musisz zniszczyć wszystkich zombiaków, tak?
Tak można niszczyć. A tam jest tam zombiak. Trzeba pójść do niego. On nie idzie. I trzeba do niego pójść. Do zombiaczka. Spadnij. Już trafiłeś mnie, zombiaczku. Rzecz.
To tu są też poziomy, czy tu punkty się tylko zdobywa?
Tylko punkty.
A zmieniają się plansze, co po zombiakach może być?
Nic nie.
Czyli do końca już walczysz z zombiakami?
Ja chciałam powalczyć z zombiakami, bo chciało mi się.
Aha. Ale możesz nie walczyć z zombiakami, tak?
Tak.
A co możesz innego robić jeszcze?
Różne rzeczy.
I mogę budować różne rzeczy.
Różne budynki?
Tak.
A do czego ci te budynki potrzebne?
Będę mieć sobie mieszkanie. A my tutaj mamy kwiatki.
Aha, możesz. A jak później te można wyposażyć mieszkanie w coś?
Nie.
To takie gołe ściany w mieszkaniu? A łóżko?
Jeszcze nie mam, bo trzeba mieć jeszcze wełnę.
A jak będziesz miał wełnę, to wtedy będziesz mógł łóżko mieć, tak?
Tak.
Aha.
A tak się robi kwiatki.
A ty masz już swoje mieszkanie tutaj, czy jeszcze nie masz?
Tak. Mam już.
To trzeba sporo punktów zdobyć chyba, żeby mieszkanie dostać, tak?
Nie. Bez punktów. Tylko można sobie zbudować.
A możesz pokazać teraz, jak wygląda twoje mieszkanie?
O tak o. I ja sobie zrobiłem kwiatki.
A, posadziłeś kwiatki sobie w ogrodzie.
Tak.
A co jeszcze można posadzić? Drzewka można posadzić?
Tak. Mam na górze domku.
Aha, tak wygląda twój dom. No to fajnie. A co zrobić, żeby mieć wełnę i mieć łóżko?
Trzeba zabić owce.
A, owce. A potrafisz zabić owce?
Tak.
No to gdzie ta owca?
Można zabić. O, świnka.
Szukamy, a ze świnki nie będzie.
Nie, będzie mięsko.
No dobrze, ale trzeba na czymś spać. Co, na podłodze byś spał?
Nie, nie, nie można na podłodze.
No to szukaj owcy. Gdzie jest owca?
Nie widzę.
Czyli jak zabijesz świnkę, to już najedzony jesteś, tak?
Nie, nie, bo nie dostałam ani jednego mięska.
A do czego ci świnka? No to też zabiłeś świnkę.
Ja nie wiem.
To pokazuje ci, że trzeba ciebie nakarmić, czy nie?
Nie, nie trzeba.
No to po co świnkę zabijasz?
Bo chciałem.
No to lepiej owce poszukaj, żeby mieć gdzie spać.
Ostatnia wełna mi brakuje, bo mam dwa wełny.
Dwie wełny masz?
Tak.
A no i musisz znaleźć owce, tak?
Tak.
Szukamy owcy w takim razie. Żeby mieć gdzie spać.
Widziałam kurczaczkę, jak poleciał.
No dobrze, ale kurczaczek kurczaczkiem. A gdzie jest owca?
Ja mogę się oddać od twojego domku.
A dlaczego?
Tak, bo zgubię się.
A, no tak.
Nie widzę. O, znalazłem. O, zombiaczek się tutaj zabił.
Jeszcze sobie tutaj coś popatrzę.
Dobrze, powiedz dziękuję za uwagę. Zapraszam do części drugiej.
Dziękuję za uwagę.
Zapraszam do części drugiej.
Zapraszam na drugi odcinek Minecrafta.
Subskrybujcie mnie.
Subskrybujcie mnie. I koniec.